Ze Zjednoczonym Instytutem Badań Jądrowych w Dubnej pracujemy od roku 1970 w sposób ciągły. Natomiast pierwsze kontakty były w roku 1958. Mogę dodać, że pierwszymi Polakami, którzy znaleźli się w Dubnej, był profesor Tomasz Goworek, nasz starszy kolega, i profesor Ryszard Sosnowski z Warszawy. Badamy właściwości atomów już istniejących i ich poszczególnych odmian zwanych izotopami. Określamy rodzaj emitowanego promieniowania. Natomiast jeśli chodzi o wytwarzanie nowych pierwiastków, to tutaj zasługi mają koledzy teoretycy, którzy przeprowadzają obliczenia teoretyczne wskazujące na drogę, przy pomocy której być może uda się uzyskać nowe izotopy, nowe atomy. W badaniach tych teoretycznych uczestniczy grupa profesora Pomorskiego.
Science is bringing nations together. This is the motto of the Institute, and this is our main mission. The International Center in Dubna, which I have an honor to present, is a large-scale center, more than 5,000 people now, and 24 countries who are members and associate members of the Institute. And in total, we have 63 countries in the orbit of the Institute. And if to speak about the overall partnership network, it is almost 1,000 institutes and universities from all over the world.
Kraje członkowskie, jest ich 18, mają równe prawa. Wszystkie decyzje zapadają na zebraniu Rady Naukowej Zjednoczonego Instytutu Badań Jądrowych, decyzje o charakterze naukowym, natomiast decyzje o charakterze finansowym i personalnym zapadają na zebraniu pełnomocnych przedstawicieli krajów członkowskich. W Dubnej panuje bardzo dobra atmosfera. Obserwuję pracę w Dubnej właśnie od roku 1972, kiedy po raz pierwszy się w Dubnej znalazłem. Nie było przypadku jakiejś animozji o charakterze narodowościowym. Zresztą tam panuje taka zasada, że wszelka Na terenie Instytutu nie może być prowadzona żadna działalność o charakterze politycznym.
The scientific program includes, I would say, three main directions. First one is nuclear physics. Second one is particle physics and high energy physics. And the third one is condensed matter physics. I think everybody knows the Large Hadron Collider, Higgs boson, standard model, elementary particles. So our institute is one of the active players in the world in this direction. And the condensed matter physics takes the life science, radiobiology, and I think it's important to say that all these three directions, they are crossed and interbound by information technologies. The digital science is, I think, the main elements now of any science. And all our three scientific directions are connected by big data, science and information technologies.
Fizycy światowi dążyli do tego, żeby zderzać wiązki jonów o najwyższej energii i w tej chwili to się dzieje w wielkim zderzaczu hadronów w CERN-ie, w Europejskim Ośrodku Badań Jądrowych. Natomiast jest pewien przeskok od wysokich energii do superwysokich. Innymi słowy, NICA będzie się zajmował tą częścią badań, które są bardzo ważne do zrozumienia, jak przebiegała ewolucja wszechświata i do tego, aby zbadać albo inaczej odtworzyć pewne elementy ewolucji wszechświata po Wielkim Wybuchu w skali laboratoryjnej. Takich badań na świecie nie ma. Mają one znaczenie zarówno dla fizyki, jak i dla astrofizyki. Ponadto mają duże znaczenie, powiedziałbym, filozoficzne, bo badania te prawdopodobnie potwierdzą ten model ewolucji wszechświata, który w tej chwili jest powszechnie uznawany i stosowany.
We plan to start the commissioning in end of next year, and we plan to make first physics already in 2023. One of the goals for NICA is to, you know, it's like a time machine. It's like to return by 14 billion years Ago, backwards, and to see in the laboratory how the quark-gluon matter transformed or transited, we said it's a phase transition from quark-gluon matter to nuclear matter, the matter which we are consist of. Another goal, very interesting, is about how to make the spacecrafts more defended for long missions. For example, if we speak about 3 or 4 year mission to Mars or to Venus, manned mission, I mean, leaded not by robot but by astronaut, the main problem is how to survive for a human during 4 years in the open space. And here the experiments and study at heavy ion beams could help a lot and could promote the technologies for spacecraft and technologies for pharmaceutical, how to make the human body stable and resistant to the cosmic rays. And these technologies, these experiments we do together with our international partners from many, many countries at NICA.
Wystawa w bibliotece pokazuje współpracę Polski jako takiej ze Zjednoczonym Instytutem Badań Jądrowych. Została 2 lata temu przygotowana. Również jest parę zdjęć, powiedzmy gdzieś 1/4, to ta wystawa pokazuje naszą również współpracę ze Zjednoczonym Instytutem Badań Jądrowych. Wystawa ta ma charakter poniekąd przeglądowy, pokazuje zarówno moment utworzenia Instytutu, jak i naszą współpracę naukową, jak i wyjazdy studentów również z Lublina na praktyki do Zjednoczonego Instytutu Badań Jądrowych w Dubnej. Często czy na zebraniach pada takie stwierdzenie, że Dubna jest polskim domem na brzegu Wołgi. Polacy odegrali istotną rolę zarówno w utworzeniu tego instytutu, jak i w działaniach o charakterze koordynacyjnym. Jesteśmy cenionym krajem członkowskim, drugim pod względem ważności, biorąc pod uwagę wkład finansowy, bo główny wkład finansowy wnosi Federacja Rosyjska, ale potem następnym płatnikiem z poziomem około 10% jest Polska. Ponadto Polska uczestniczyła i była współtwórcą procesu transformacji w Dubnej po upadku Związku Radzieckiego. Byliśmy tym motorem wskazującym na nowe działania o Które są w międzynarodowych ośrodkach badawczych na świecie. Także z różnych względów jesteśmy cenionym członkiem Zjednoczonego Instytutu Badań Jądrowych w Dubnej.
Thank you to University of Maria Curie Skłodowska in Lublin for very fruitful cooperation with Dubna, with the Joint Institute for Nuclear Research. And of course, for us, it's a great honor when our brilliant scientist Yuri Oganessian got the honoris causa of Maria Curie Skłodowska University in Lublin. Thank you so much.